Witam, witam, jestem Mike, a to jest już drugi odcinek serii, która nazywa się Modne Przygody. Pod ostatnim odcinkiem napisaliście ogrom komentarzy, jak ta seria może się nazywać. Nie wiem, czy ktoś wpadł na pomysł, żeby ta seria nazywała się właśnie tak, jednak jeśli były komentarze podobne lub właśnie o treści modnych przygód, no to wyświetlają one się wam teraz na ekranie. Również jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, koniecznie zostawcie tutaj dużo łapek w górę, bo poprzedni odcinek w nieco ponad półtorej godziny publikacji osiągnął wynik na około 70 łapek w górę, więc to jest bardzo, bardzo dobry wynik. No i myślę, że do wieczora, do jutra na spokojnie uda się dobić 100 łapek w górę i w środę rano lub w środę po południu będę mógł dla was właśnie odcinek, który dla was teraz nagrywam, opublikować. Również w dzisiejszym odcinku nie mam pojęcia, co zrobimy, jednak myślę, że będzie ciekawie, a ja bez zbędnego gadania po tym i tak za długim wstępie zapraszam was do oglądania. Z modów, jakie sobie dorzuciłem, no to chyba wrzuciłem 3 nowe mody, czyli mod na pistolety, który jest tutaj, mod na takie mebelki do kuchni, coś ten deseń, ale to oczywiście zobaczycie wszystko w swoim czasie. To jest właśnie ten mod i jeszcze tutaj ten mod, to jest chyba mod na to, co za chwilę wam pokażę. A mod, którego widzieliście przed chwilą, czyli ten ostatni mod, który tam się jakoś tak dziwnie nazywa, chyba JEI, coś takiego, dodaje nam właśnie takie coś, że możemy sobie tutaj najechać na... O kurde, to jest... Tego nie wiedziałem, że takie coś jest dodane, ale warto wiedzieć. W każdym razie dodaje nam właśnie tutaj, możemy sobie najechać na jakiś blok, na przykład na drabinki, no i mamy pokazane ich crafting. Szczególnie przyda mi się to, gdy będę sobie chciał skraftować itemy, o których nie mam bladego pojęcia, czyli na przykład taki pistolet, który gdzieś za chwilę się moim oczom tutaj powinien ukazać, o na przykład coś takiego, albo coś takiego, albo nawet bazukę. Tutaj jeszcze mamy jakieś inne bronie, z które też nie mam pojęcia jak ich skraftować. Jednak, o kurde, taki młotek to by się przydał, to go sobie może za niedługo skraftujemy, może nawet dzisiaj, zobaczymy. Warto jakieś tam rzeczy z modów już mieć. W każdym razie, jak widzieliście, dodam sobie mod na pistolety, który jest dość dobrym modem i w związku z tym, że taki mod będę tutaj miał, no to będę sobie musiał też zrobić z pewnością tutaj farmę żelaza i farmę złota, więc myślę nic takiego znowu trudnego. A ja idę dalej i napotykam kolejny portal, kolejną paprykę. I oczywiście to jest portal do mojego świata, do którego teoretycznie mógłbym sobie w dzisiejszym odcinku wejść, dlatego że jak tutaj wrzucimy w crafting ten tutaj blok portalu, na przykład to jest w tym przypadku portalowa ramka kabanowska, no to mamy tutaj 6 takich aktywatorów, dzięki czemu no jednym takim użyciem aktywatora mogę sobie odpalić portal, no podobnie jak zapalniczką ten portal do Netheru, no i będę mógł sobie w niego wejść. Jednak nie zrobię tego w dzisiejszym odcinku, bo ja się muszę przynajmniej odrobinkę do tego przygotować. Czyżby to była chatka wiedźmy na polanie? Czy takie coś jest możliwe? Czy to mody coś spierniczyły? Patrzcie, jak tu w ogóle płasko jest, jeny. Tutaj to by można zbudować naprawdę, naprawdę... A nie, to nie jest polana, to są tak jakby inne bagna. Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Ale ja do tej wiedźmy oczywiście nie idę, bo nie chcę zginąć. Fajnie by było sobie pożyć, szczególnie, że nie mam tu w pobliżu nigdzie ustawionego respa. Dlatego jakbym zginął, no to, że tak powiem, musiałbym iść, że tak powiem, Aż ze spawnu tutaj, a mamy do przejścia no około 1000, 1100 bloków, więc nie byłoby ciekawie. Wow, wow, co to jest? No dotarłem chyba dosłownie, wszedłem w jesień, żeby tak to powiedzieć. I tam mam jakąś górę, do której póki co nie chcę iść, bo wygląda ona jak wygląda, jest to naprawdę, no, ładny widok, nie powiem, że nie. W każdym razie, no, dotarłem do takiego biomu i widząc coś takiego, no nie idzie po prostu nie powiedzieć wow, więc chyba wow będzie tutaj stałym słowem, jeśli chodzi o tę serię. No bo zobaczcie, jakie piękne tutaj są te drzewa, no niestety nie mamy tutaj nowych bloków, nowego rodzaju drewna po prostu. Tylko mamy tutaj nowe przepiękne liście, nową przepiękną trawę, która no idealnie wręcz pasuje do tego biomu, jakieś tutaj dynie, co ma sugerować pewnie jesień, lisy. No idealnie, po prostu ten biom jest zrobiony naprawdę, naprawdę dobrze. I tutaj jeszcze taką dużą dynię, no popatrz, no popatrz, tak to wygląda. No myślę, że ciekawie coś takiego zobaczyć. Tutaj jeszcze jedna, jeszcze jedna. No sporo tu jest tego, ale chyba nie mam miejsca w ekwipunku, żeby takie rzeczy zbierać, więc po prostu pójdę sobie dalej. Mamy pierwsze żelazo i właśnie mi szczelił kilo, więc sobie skraftuję szybko nowy. I powiem wam, że tego żelaza jest tu całkiem, całkiem sporo, a nie dodawałem żadnego moda, który, że tak powiem, zwiększa tutaj te żyły żelaza, a patrzcie, ile tego tutaj jest normalnie. Chyba że to jest po prostu takie połączone ze sobą. Tak, to chyba było takie połączone, nie ma tutaj, że tak powiem, nic więcej. Ale teoretycznie taki mod mógłby być, który tutaj bardzo rzadkie, coś takiego jak mamy na wersjach datapakowych właśnie dla Minecrafta 1.18, to coś takiego mogłoby być tutaj na modzie właśnie, że bardzo rzadko da się znaleźć takie ogromne tutaj żyły rud. Jak wiecie, albo i nie mam tutaj wgranego Optifine'a, więc nie potrzebuję stawiać miliona pochodni, tylko wystarczy, że mam jedną pochodnię w łapce i oczywiście elegancko mi to wszystko oświetla. Jeszcze trochę węgla sobie pokopiemy i może dzisiaj wybierzemy się już po jakieś diamenty, no zobaczymy. W każdym razie chciałbym dotrzeć do miejsca, w którym chciałbym sobie zrobić swoją bazę, przynajmniej taką nawet tymczasową. Chociaż powiedziałem, że zrobię tutaj tylko jedną bazę, jednak no pasowałoby znaleźć sobie jakiś idealny taki teren pod tę piękną, ogromną bazę, którą tutaj chciałbym zbudować. No a na piechotę no średnio idzie to znaleźć, dlatego żebym musiał przejść no kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt tysięcy kratek, żeby znaleźć idealne miejsce. No po prostu ja muszę dojść w pewne miejsce i powiedzieć, że tak, to jest tu i tutaj zrobię swoją bazę główną. Nie mam nic, że tak powiem, zaplanowanego, po prostu czas pokaże, jednak do tego czasu myślę, będę sobie musiał zrobić choćby jakiś tymczasowy postój tak na kilka odcinków, żeby się oczywiście dozbroić, przygotować na dalszą tutaj wędrówkę. No i przy okazji, tak jak w tym przypadku zrobiłem, pokopać sobie kilka surowców, kilka diamentów, kilka żelaza. Hammer, z tego co się orientuję, było coś raz takiego, że właśnie gdy miałeś taki hammer, no to rozwalałeś 3 na 3 bloki, co było oczywiście bardzo wygodne. Jednak nie wiem, czy w tym modzie również to działa. Jednak do skraftowania takiego hammera potrzebowałbym, czekajcie, niech sobie to zamknę. Do skraftowania takiego hammera potrzebowałbym no właśnie tego smooth stone'a, którego tutaj sobie właśnie przepalam. I robię w craftingu coś takiego, coś takiego, coś takiego. No i proszę bardzo, i jak to działa?
No niestety nie tak jak myślałem. Ale jest to, można powiedzieć, taki lepszy kilof, albo szybszy, albo i nie. W sumie nawet nie wiem. W każdym razie on nie powinien niszczyć przypadkiem 3 na 3 bloki. Czy ja coś... Czekajcie, może na shifcie tylko na przykład. Nie, też to nie działa. No to nie wiem. W każdym razie mi się wydawało, że hammer niszczył, że tak powiem, 3 na 3 bloki. Tak sobie przeglądam tutaj receptury, bo chciałbym, że tak powiem, no poczekać chwilę, aż się to żelazo przepali. I znalazłem ciekawy item, czyli mięso Arturmata, czyli jednego z moich moderatorów, no. Ciekawe, czy to będzie dobre. No dobra, jeszcze tylko spodenki i mamy komplet. Wow, ten młot ma fajny atak damage, dosłownie 9, czyli tak jak siekierka. No, to można wykorzystać jako broń. Jakie to jest fajne, patrzcie ludzie, coś takiego. W górach sobie rośnie. Jak to się nazywa? Violet. Jeny. Jakby to przetłumaczyć? Pewnie tak jak się czyta, czyli jakaś tam... Chociaż bardziej nie wiem czemu, ale mi się to z lawendą kojarzy, chociaż pola lawendowe też tutaj na tym modzie są, więc to jest oczywiście kompletnie inny przedmiot, ale mogę z tego skraftować taki barwnik. Warto wiedzieć, mogę to zjeść? Nie, bo to są chyba kwiatki. Ale wygląda jak takie małe jagódki, co nie? Czy tylko ja jestem taki głupi, tylko mi to przypomina małe jagódki. Ulala, kolejny nowy biom składający się z czterolistnych koniczyn, który niestety chyba nie mogę zebrać. I to wygląda na czterolistną koniczynę, no nie ma co tu dużo gadać. Po prostu, no, delikatnie to przypomina teksturką Drip Leaf, szczególnie właśnie te tutaj koniczyny. No i moim zdaniem coś takiego mogłoby fajnie właśnie, jakby coś takiego zostało dodane do Minecrafta, no może nie aż takie duże, ale takie malutkie tutaj te koniczynki, czemu nie? No, <laughs> mamy kolejny statek i to się może skończyć źle, ale może jeszcze za dużo tamtych piratów się nie naspawnowało, więc pozwólcie, że sobie ustawię gdzieś tu respa szybko. Spakuję wszystko to, co cenniejsze do skrzyni. Wezmę sobie dosłownie jeszcze paprykę i spróbuję taki statek podbić. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, ludzie, trzymajcie kciuki. Nażryj się, Mike, nażryj się. Czekaj, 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 jedz szybko. Dobra, i niszczymy jeden spawner. I naj, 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 naj. Dobra, on go zabił. Super, ten go zabił. On ma pistolet, on ma pistolet, zginę. Nie zginąłem. Ten ma pistolet. Ale emocje, ludzie, ale emocje. Może wy tego nie czujecie, ale to są, kurde, emocje, że szok. Giń. Zgiń, dziadu. Dobra, zgiń. Dobra, żyję jeszcze. Zginęłem. No, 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 no. Żyję. Jeszcze żyję, mam tam jakieś uzbrojenie. Nie mam papryki, która by się przydała, bo dodaję, że tak powiem, tego bardzo No i będzie idealnie, jeny, ale to było trudne. Dobra, bierę te itemki i stąd idę i może się gdzieś pójdziemy do kopalni. To jest po prostu jakaś tragedia. Dlaczego ja w ogóle instalowałem tego moda? Dlaczego? Znaczy ogólnie fajne tu są rzeczy, bo mamy i na przykład działa takie, które można w ręce trzymać i strzelać i one nawet niszczą trochę terenu. Mamy pistolety właśnie tych tutaj piratów, więc jest naprawdę, naprawdę nieźle. Jednak no sami piraci są naprawdę, naprawdę trudni. Nie, nie, już więcej.
Warto było. Warto było, ludzie, dla tego koksa. Tutaj 3 diamenty mamy i perły, o jeny, bogactwo. Warto było, dobra, warto, po prostu warto. Straciłem chyba kilka żelaznych tych, ale po prostu było... No było warto, nie znalazłem pistoletu, co prawda, żadnego, którego mogłem znaleźć, ale znalazłem, mówię, za to na przykład diamenty koksa. Warto, naprawdę było warto to poświęcić, żeby znaleźć takie fajne rzeczy. I tu mamy jeszcze więcej skrzynek, więc niech tylko pozbieram itemki i bierzemy się za exploration, rozumiesz, normalnie. Perełki przydadzą się z pewnością. Złoto mogę wziąć, bo też się przyda. I bym tam się jeszcze wdrapał wyżej. To chyba mamy palmę, co nie? Tak, mamy palmę, więc jest... To są chyba w ogóle deski z palmy, tak? Dobrze mówię, czy nie? Czekajcie, sprawdzę. Tak, dokładnie, deski z palmy. No po prostu coś takiego... A palmy mają być w Minecrafcie, nie wiemy kiedy, ale mają być, ale takie deski, no muszą, po prostu muszą. Jak ma Mojang dodawać palmę, to tylko w takim kolorze desek. To by przepięknie naprawdę wyglądało. I tutaj mamy kilka żelaz i jeszcze kilka skór, więc kozak, naprawdę, naprawdę jest kozak. Nie ma tu więcej skrzynek, co nie? Chyba nie, więc mogę sobie stąd iść. No niestety parę razy, znaczy paręnaście, czekajcie, ile zobaczymy, ile razy zginąłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 45 minut odcinka, a ja praktycznie nic. No dobra, trochę zrobiłem, ale tak poza tym, o, mamy kolejny statek. Nie wiem, iść tam, ryzykować, czy lepiej nie? Ryzykować dla koksa albo dla jakichś fajnych, unikatowych przedmiotów. Oni tam chyba pistoletów nie mają, więc teoretycznie mogę zaryzykować, albo chociaż pozbierać sobie te skrzynki z góry. No dobra, nie będę tam wchodził pod pokład, bo jeszcze zginę. Ej, wiem, mam fajną taktykę na niszczenie tych statków. Patrzcie, niszczę sobie te bloki. Teraz niszczymy spawnery. I jeden, i drugi. No i proszę bardzo, i mamy tutaj Illager Silver Bar, to się przyda. To się przyda, to też się przyda. Złote jabłuszka, kurde, gdzie ja mam moje wszystkie złote jabłuszka? Przecież ja ich miałem ogrom. Czyżbym je przez przypadek gdzieś stracił? No nie wiem, te se wezmę już. I wejdźmy sobie jeszcze na pokład, gdyż tam też mogą być ciekawe itemki. Jeny, nawet nie poszło tym razem tak źle. Za każdym razem trzeba tak będzie robić. Ujeny, dobra, inaczej, tak. Mamy tutaj, o, mamy rum. Mamy rum. Aż mi się przypomniał pewien odcinek z Kodixem, którego nagrywaliśmy. Kto pamięta, może sobie... A no, w sumie i tak większość osób chyba nie wie, o co chodzi. A to? Ty, ja to wezmę. To akurat wezmę. I większość osób w sumie nie wie, kto to w ogóle jest Kodix, więc gdzieś tam wam może linka zostawię do jego kanału, zobaczymy. W każdym razie nagrywaliśmy jeden taki odcinek, bodajże z jakiejś budowli. Chyba ja wtedy budowałem prezent, on budował barszcz albo coś takiego, bo to był taki bardzo świąteczny odcinek. No i właśnie on tam wypił, czy tam dałem mu efekt ten, żeby było, że niby, wiecie, pił rum i tak się fajnie ekran mu kołysał, że niby się opił czy coś. <laughs> Okej, bezpiecznie ograbiony statek, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. To se wezmę, to se wezmę, to se wezmę, zawsze jakieś jedzenie, to se wezmę.
Tam jest gościu z pistoletem, więc tam wolę nie podchodzić. Czy tu są jeszcze jakieś skrzynki? Są jeszcze jakieś skrzynki, więc chętnie je sobie zgarnę. No, powiem wam naprawdę, taka morska przygoda dzisiaj. Taka morska przygoda. Okej, i tutaj mamy, proszę bardzo, o, kolejne te. Kolejny Illager Silver Bar. Ciekawe, co to robi. Silver, można z tego skraftować blok. Samorodek. Missile to jest pocisk chyba do tego, do bazuki. Silverfish Spawn to nie, to nie. Czyli chyba nic nie można z tego praktycznie zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale może się mylę, może się mylę i chciałbym się mylić, żeby faktycznie był to jakiś użyteczny przedmiot. Jednak to sprawdzimy, myślę, w jednym z kolejnych odcinków, chociaż teoretycznie mam jedną taką... Mogę sobie to połączyć z tym mieczem? Nie mogę. Mhm. Pewnie tylko w kowadle to będzie działać. W każdym razie sprawdzimy to, ale nie dzisiaj. A jeśli chodzi o to, no to mam już jeden blok właśnie tych tutaj silverowych, czyli to jest srebro po polsku? Srebrnych sztabek? Chyba tak. Powiem wam, że to są naprawdę potężne góry, naprawdę potężne. To jest ten sam biom, który widziałem wcześniej, gdy byłem na biomie jesiennym. Tutaj mamy paprykę, w sumie akurat samą paprykę mogę sobie wziąć, bo jak mówiłem wcześniej i w ogóle jak pokazywałem wam, to naprawdę odnawia ogrom jednostek głodu, przez co, nie wiem, chyba tam, chyba maksymalnie nawet, nie wiem, czekajcie, sprawdzę. To się tak nie, chyba się tego nie da sprawdzić, a szkoda. W każdym razie to naprawdę opłaca się jeść, dlatego to sobie wezmę. No ale wracając do tych gór się tak zastanawiam, czy by przypadkiem w takich górach może nie zamieszkać? Jak myślicie? No nie wiem, jestem otwarty na propozycje, jeśli chodzi o bazy tutaj, jaką bazę tutaj mam zbudować. W każdym razie myślę, że taka baza w górach mogłaby wyglądać naprawdę, naprawdę ciekawie. Albo może gdzieś tutaj, na takiej polanie ogromnej, no. Piszcie w komentarzach, co myślicie, znaczy w sumie inaczej, piszcie w komentarzach, czy baza w górach według was wyglądałaby fajnie, czy też nie. No ja sobie idę dalej i jak coś fajnego znajdę, no to oczywiście standardowo się do was odezwę. To wygląda, jakby to były takie, kurde, znalazłem jakiś nowy biom przez przypadek, dosłownie. Także jak gracie na tych jakichś modach, czyli właśnie tym, na którym ja aktualnie gram, czyli to jest mod, powiem wam, fajnie to wygląda, ale wracając, czyli to jest mod Biomes of Plenty, no to jak gracie na tym samym tutaj, co to w ogóle jest, zaraz sprawdzę. Jak gracie na tym tutaj modzie, no to możecie się podzielić w komentarzach, czy takie biomy na przykład takie bardziej ekskluzywne, typu tam bodajże wiśniowy las, czy one są rzadkie, czy nie. Co my tu mamy? Tego się nie da w ogóle wydobyć chyba, co nie? Może siekierką? Nie? Tak w ogóle się tego nie da wydobyć. Czekajcie, sprawdzę, co to jest. A, bo to jest blok śniegu, a ja głupi debil. Ulala, a co to jest? Podejrzewam, że jakaś posiadłość piratów, więc chętnie tutaj sobie ustawię respawn, żeby przypadkiem nie zginąć. I spróbujemy sobie tam wleźć. Pewnie tam jeszcze się nie zdążyło nic narespić, albo się zdążyło. Dobra, nie zdąży, nie zdąży. Nie zdążyło się zrespić nic, no i super. Dobra, to sobie mogę usunąć, bo to mi jest niepotrzebne. I proszę bardzo, mamy tutaj kilka rybek, złote jabłko.
Znalazłem świątynię Guardianów. Czy tam podwodny to jest monument chyba, tak się to nazywa. No dzięki czemu będę mógł mieć sobie na przykład gąbki, jakbym potrzebował osuszyć jakąś tam część terenu. Jednak myślę, że nie będzie mi to potrzebne, ale koordynaty na odcinku mogą być, bo raczej nie zrobię sobie screena, tylko po prostu jak będę ich potrzebował, no to zajrzę sobie do odcinka i dzięki temu będę mieć właśnie koordynaty tego miejsca, chociaż raczej wątpię, że mi się to tu przyda. Ulala, co ja widzę? No mam wrażenie, że już to widziałem w dzisiejszym odcinku. Jak nic ten odcinek będzie się nazywał Morska Przygoda, bo co chwilę dosłownie coś się dzieje i to na wodzie. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś stateczek jeszcze dojrze, jeden, bo fajnie by było znaleźć sobie kolejnego koksa. Dobra, także szybko likwidujemy sobie ten tutaj spawner, co by mnie nic nie zjadło. Okej, i mamy w sumie znowu to samo, czyli taki, można powiedzieć, powtarzalny lód tutaj w tych skrzyniach jest. Ale wiem, że te strukturki, no, generują się w kilku, że tak powiem, wariantach. Możemy znaleźć tutaj chyba taki mały domek, no nie jest to, że tak powiem, taka... To jest tak jakby to powiedzieć, do czego by to można by było porównać. Kurde, nie znajduję żadnego porównania w Minecrafcie. Ale chodzi o to, że to generuje się, no, w bardzo tutaj różnych... Podobnie jak End City. Raz się wygeneruje na przykład ze stateczkiem, raz bez. Tak jak mamy tutaj, tylko że raz ta wyspa wygeneruje się z czymś innym na środku, raz tutaj jakaś palma rośnie i jest jakiś mały tam domeczek, raz właśnie jest taka, nazwijmy to, wieżyczka. No różnie to wygląda, naprawdę różnie. No i mamy kolejny statek, ale jakoś taki trochę taki biedny, można powiedzieć. Nie wiem, czy tu w ogóle będzie jakaś skrzynia. Sprawdzić zawsze można, co nie? Dobra, szybko niszczy, niszcz się. Dobra, zniszczył się. Tutaj mam jakieś surowe rzeczy, a tutaj gdzieś na maszcie nic, tyle. No to słabo, naprawdę, słabo. I tutaj mamy chyba w ogóle inne bloki tych palm, czy one są... Nie, to są te same bloki. Inne bloki palm pewnie występują gdzieś na jakichś oazach albo pojedynczych wyspach. Przepiękna rafa koralowa i tutaj taka, nazwijmy to, pływająca wysepka. Dlaczego pływająca? No oczywiście jest to wyspa piratów i gdzieś tutaj powinien być spawner, którego tutaj nie ma. I nie wiem, czy jest tutaj możliwy do znalezienia gdzieś skarb na tej wyspie. Możliwe, że tak, może nie. W każdym razie ja bym sobie ją tak prowizorycznie rozkopał, tylko nawet nie mam czym. Spróbuję bombę zrzucić. Czekajcie, pyk. Nie, to nic nie daje, pewnie tylko obrażenia by zadało, także trochę mech, ale takie wyspy też się generują, zamiast tych właśnie z tymi domkami tutaj tych piratów, no to właśnie możemy znaleźć też taką pojedynczą wyspę z palmą i teoretycznie powinien być tu też skarb, no bo jak na wyspie właśnie piratów, żeby nie było skarbu zakopanego gdzieś, czy co? No ale ja go teraz nie odkopię, no bo nie mam nawet czym tego odkopać, a nie chce mi się kraftować łopaty i tutaj siedzieć kolejnych kilkunastu minut. Nie musiałem wcale jeszcze długo płynąć i znalazłem tak pustynię, wrak statku, a także tutaj kilka tych palm na takiej pojedynczej wysepce. I jest to pewnie też wyspa tych piratów, chociaż nie ma tutaj, jak wspomniałem, spawnera, no niestety, trochę mech, nie ma ani spawnera, ani skrzynki, więc trudno, ale tutaj powinna być jakaś skrzynka w tym statku.
No tutaj mech, jak widzicie. Znaczy mech, nawet mchu tam nie było, nieważne. I tutaj kapkę żelaza, ujeny, sporo tego. Dobra, to sobie odstawię. Tutaj kilka szmaragdów, nie wiem, czy mi się szmaragdy przydadzą. Mogę teoretycznie od biedy wziąć. Wygląda to jak taka pustynia, tylko że skamieniała i mamy tutaj, kurde, nowy blok. Co to jest za blok? Pokaż mi, pokaż, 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 pokaż. Co mogę wywalić? Nie wiem, łóżka mam dwa, to jedno mogę wywalić. Co to jest za blok? Digital Sard, czyli po polsku? Niech ktoś mi to przetłumaczy w komentarzach. Ale ogólnie piękny, naprawdę piękny blok. I to pewnie będzie szare takie drewno, co nie? Czekajcie, no, szare deski, jeny. Jeny, jakie to jest piękne. Jakie to jest po prostu prześliczne. No deskami to też chyba w każdym odcinku się będę jarał, bo naprawdę jest to po prostu ładnie zrobione i wygląda to naprawdę fenomenalnie, ale póki co to mogę wyrzucić. I pozbieram sobie... A co to jest? Co? Uschnięta lilia. Faktycznie, ty. Taki uschnięty krzaczek. Normalnie w Minecraft... Znaczy nie ta lilia, tylko ten dzbanecznik, czyli jeny, jak to się nazywa. No wiecie, te białe takie roślinki w Minecraft. Może nie zapomnę, co się teraz wam na ekranie wyświetlają. To wygląda jak właśnie taka uschnięta... No, takie dzbanuszki uschnięte po prostu. No dobrze, także jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, zostawcie tutaj dużo łapek w górę, napiszcie komentarz z modem, który najlepiej dodaje struktury, nowe struktury dla Minecrafta 1.16.5, no bo jakieś struktury chciałbym tutaj eksplorować. A w następnym odcinku myślę, albo dotrzemy sobie do miejsca, gdzie będę chciał mieć swoją bazę główną, albo już sobie tę bazę główną zaczniemy robić. No i w tym czasie oczywiście będę wyruszał na przeróżne wyprawy, więc będzie naprawdę, naprawdę ciekawie. A ja wam teraz nie zabieram więcej czasu, dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!